Do newsów związanych ze Spider-Manem przejdziemy za chwileczkę, a dzisiejszy odcinek newsowy zaczniemy od Harry'ego Pottera. No, prawie. Bo mowa tutaj o spin-offie tej niezwykle popularnej serii, czyli trylogii Fantastycznych Zwierząt. Póki co niekompletnej trylogii, ale wygląda na to, że w przyszłym roku sytuacja ta ulegnie zmianie. Studio Warner Brothers Postanowiło przyspieszyć premierę trzeciej części serii, o której chyba już ludzie zaczęli powoli zapominać. Jak się okazuje, studio nie tylko nie zapomniało, ale pokłada też w serii jeszcze wiele nadziei, bo ta ogłoszona kontynuacja nie kończy rozpoczętej przygody, a ma być dopiero trzecim z pięciu planowanych prequeli Harry'ego Pottera. Fantastyczne Zwierzęta Sekrety Dumbledora mają trafić do kin piętnastego kwietnia przyszłego roku, czyli trzy miesiące wcześniej niż początkowo planowano. Marvel też nie spowalnia i wydaje kolejną, tym razem nie na Disney Plus, tylko na Hulu, animację Hit Monkey. Serial opowie historię jedynej w swoim rodzaju japońskiej małpy śnieżnej, która wkracza w podziemny świat Tokio w poszukiwaniu członków Jakuzy odpowiedzialnych za zlikwidowanie jego stada. Yy, tak, nadal mówimy tutaj o Marvelu. No ale pewnie mało kto z Was używa Hulu, plus osobiście uważam, że obecnie powstaje za dużo animacji bazujących na znanych markach, żeby wydać coś jednocześnie, nie mając problemu z planami zdjęciowymi, nagraniami i tak dalej, i tak dalej, więc dodaję to tylko w ramach dziwnej ciekawostki. A teraz w końcu czas na trochę wieści ze świata Spidermana, no i ponownie muszę na chwilę poudawać kanał o zabawkach. Bo tak do sieci trafiły kolejne zdjęcia przedstawiające Petera Parkera w jego nowym czarno-złotym stroju. Na jednej grafice widać nawet zabawkową twarz Toma Hollanda, co tylko utwierdza w tym, że jest to bezpośrednie nawiązanie do filmu No Way Home. Ten też strój, albo bardzo, bardzo podobny, widzieliśmy przez moment już w pierwszym trailerze do tego właśnie filmu. Tak samo jak stroje w Far From Home, będzie on miał zapewne jakieś specjalne właściwości, które nie zostały jeszcze oficjalnie potwierdzone. Jednak można przypuszczać, że będzie to miało związek z samym Doktorem Strange'em, który ten strój wzbogaci o magiczne właściwości, patrząc chociażby po jego naramiennikach czy ogólnej stylistyce i kolorystyce. No i nie da się ukryć, że przywołują wspomnienia do czarnego stroju Venoma, który to Tobey Maguire przywdział w filmie z dwa tysiące siódmego roku. I nie nawiązuję do tego bez powodu, bo mamy ciekawe doniesienie związane właśnie z Venomem. Jak wiadomo, po zapowiedziach i pierwszym zwiastunie Spidermana w Marvelu pomału wszystko staje się możliwe.
Co powiedzielibyście, gdyby na ekranie oprócz całego Sinister Six, trzech Spider-Manów i masy innych postaci pojawił się również właśnie Venom? W sieci pojawiła się już masa fejków, czasami wyglądających bardzo realnie, ale pewne jest tylko jedno, to zdjęcie przedstawiające Toma Hardy'ego w oficjalnej czapce z filmu Spider-Man No Way Home, którą otrzymały tylko i wyłącznie osoby, które przebywały i pracowały na planie właśnie trzeciego Spidermana. I oczywiście może to być tylko zbieg okoliczności, aktor mógł po prostu wpaść na plan w odwiedzinach, jednak fakt, że to samo zdjęcie zostało bardzo szybko skasowane z sieci, wzbudził zainteresowanie fanów. Wyobraźcie sobie tylko fabułę, w której faktycznie widzimy trzech Spider-Manów i sześciu przeciwników tworzących Sinister Six. Tworzy się z tego jeden wielki bałagan, jednak finalnie przy pomocy Doktora Strange'a udaje się go jakoś opanować. I w momencie, gdy już wszystko wydaje się być załatwione, w scenie po napisach widzimy Eddiego Brocka, czyli Venoma, teasując tym samym kolejnego przeciwnika i kolejne niebezpieczeństwo czyhające na Petera. Myślę, że dla większości byłoby to wręcz idealne zakończenie. Z newsów warto też przypomnieć o zbliżającej się premierze najnowszej filmowej części przygód Jamesa Bonda pod tytułem Nie czas umierać. Warto przypomnieć, bo razem z innymi premierami była ona już nieraz przekładana z wiadomych przyczyn. Ale teraz pierwszego października w końcu trafi ona do polskich kin. W roli głównej ponownie zobaczymy tutaj Daniela Craiga, a u jego boku pojawi się między innymi Naomie Harris i Rami Malek. Akcja skupi się tym razem na momencie, kiedy nasz bohater, planując już emeryturę na Jamajce, zostaje ponownie wciągnięty do szpiegowskiego świata przez swojego starego przyjaciela z C I A. I wtedy też rozpoczyna się nowa misja. Uratowania porwanego naukowca, która z czasem okazuje się o wiele bardziej złożona i zdradliwa, niż mogło się to wydawać z samego początku. I ta też z pozoru prosta misja naprowadza agenta zero zero siedem na trop znacznie bardziej groźnego, tajemniczego i dysponującego niezwykle niebezpieczną technologią wroga. Wygląda na to, że fani serii będą zadowoleni, no tym bardziej oglądając widowisko na dużym ekranie. Bo przypominam, premiera zbliża się dużymi krokami i zaplanowana jest już na pierwszego października. To jak wybieracie się do kina? Mnie na pewno tam nie zabraknie. Mówiłem wam przed chwilą o połączeniu Venoma i Spidermana, na które zapewne większość fanów czeka. Jednak istnieje połączenie dużo bardziej dziwaczne i mniej spodziewane od tego. A mowa tutaj o Deadpoolu i Hulku. Tak wiem, połączenie, o które nikt nie pytał, ale każdy potrzebował. Ale dobra, do rzeczy. Chodzi tutaj konkretnie o zdjęcie, które na swój Instagram wrzucił Mark Ruffalo, czyli Marvelowy Hulk.
Widzimy na nim właśnie jego, Ryana Reynoldsa oraz walizkę z naklejkami, z których dwie są zdecydowanie najciekawsze, bo przedstawiają one filmowe, superbohaterskie postacie leżących na trawie panów. Więc z pewnością zostało to zrobione specjalnie, pytanie tylko, czy dla jaj, czy jest to malutki teaser czegoś większego. Biorąc pod uwagę marketing Ryana i to, że to zdjęcie pochodzi z filmu The Adam Project, w którym oboje występują, zapewne jest to zabieg czysto humorystyczny. Jednak co dla nas zapewne będzie ciekawsze, biorąc pod uwagę to, że mieliśmy już połączenie Deadpoola i Korga w formie reklamy, pozwala przypuszczać, że zobaczymy więcej takich połączeń w przyszłości, nawet tej niedalekiej. W końcu widzieliśmy już połączenie Deadpoola z Juggernautem, więc czemu by nie zrobić tego samego z Zielonym Potworem? Dodatkowo, jak sam Reynolds dodawał w wywiadzie, pracuje nad scenariuszem trzeciej części Deadpoola każdego dnia, więc być może pracując przy innym filmie z Markiem wpadli na pomysł dopisania go w jakiejś formie do trzeciej części serii. Pamiętajcie jednak, że to wszystko jest tylko i wyłącznie jedną wielką spekulacją, no ale na pewno ciekawą. Dajcie znać, czy chcielibyście zobaczyć takie połączenie w jakiejś formie na dużym ekranie. I na końcu dla urozmaicenia zajmiemy się Spider-Manem. W trakcie pisania scenariusza do tego materiału obejrzałem sobie odcinek z kanału The Film Theorist, który zauważył kilka ciekawych faktów. Po pierwsze, co w sumie jest dość jasne, przypomniał, że sam trailer może być tak mocno przeedytowany, że część ze spekulacji nie ma sensu albo wręcz przeciwnie ma. A dzięki edycji komputerowej trailera zostały one przykryte aż do czasu premiery. Po drugie, faktycznie można się z nim zgodzić, że jest tutaj tyle ciekawych teorii na temat najnowszego filmu, że nie ma opcji, żeby wszystkie były prawdziwe, bo zwyczajnie byłoby tego za dużo. W końcu mając do dyspozycji te dwie godziny w kinie, nie mogliby upchnąć tam trzech Spider-Manów, Sinister Six, Doktora Strange'a, Mephisto, Venoma i wiele innych wydarzeń. Część pojawi się albo w kolejnych produkcjach, albo zostanie tylko lekko zatizowana w formie easter eggów, albo w ogóle się tam nie pojawi. I właśnie, do czego tutaj dążę, to to, na jakich komiksach prawdopodobnie oparto No Way Home. W filmie autor trafnie zauważył masę powiązań między jednym konkretnym komiksem, a tym, co widzimy w trailerze. Czyli moment, w którym tożsamość Petera Parkera została ujawniona, jego prośbę do Doktora Strange'a o naprawienie sytuacji oraz moment, w którym zmienia zdanie i powoduje błędy w zaklęciu. I teraz to, co jest tutaj najdziwniejsze i najważniejsze, to fakt, że ta historia została wykorzystana w komiksach do tego, żeby zrebootować historię Spidermana. Dało to punkt zwrotny i możliwość rozpisania jego postaci na nowo, co również może mieć miejsce tutaj. Prawa do Spidermana i Venoma w ramach filmów posiada obecnie Sony, które użyczyło Petera Marvelowi na potrzeby M C U.
Jednak ta umowa wkrótce się kończy, a to oznacza nowe negocjacje i rozmowy. Więc faktycznie taki scenariusz rodem z komiksów będzie wręcz idealny dla tej filmowej postaci. Bo będzie to moment, kiedy może on dalej pojawiać się w M C U, ale może też zostać wciągnięty do uniwersum Sony z Venomem, albo może zostać podmieniony na kolejnego Spidermana, co po tym filmie nie byłoby wcale takie dziwne. Tak też przed Spider-Manem być może dużo, dużo zmian, które zobaczymy na ekranie, o tym przekonamy się już niedługo. I tym też pytaniem, jednym z wielu, kończymy dzisiejszy odcinek. Dajcie znać, co myślicie o dzisiejszych newsach, pamiętajcie o premierze Bonda, no i subskrypcji kanału, żeby nie przegapić tego, co się tutaj pojawia. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia już niedługo w kolejnych odcinkach na kanale. Prawdopodobnie.